Witam Was ponownie. Po 2 tygodniach zaglądam do basenu, a przypomnę, że wcześniej oczyściłem dno, wrzuciłem do pompy zamiast filtra kulki filtracyjne i dolałem takiego preparatu do, się to chyba nazywa fluokacja, która ma tam drobinki, których pompa nie jest w stanie wyłapać, ma je połączyć w większe, no, w drobinki większych rozmiarów i powinna to pompa sobie z tym poradzić, więc po 2 tygodniach zaglądam do basenu, licząc na czyściutką, krystaliczną wodę. Zajrzałem już tutaj wcześniej oczywiście i zobaczcie, miejsca, w których było wszystko wyczyszczone, że tak powiem, do zera, pojawia się zielony nalot. Powiem szczerze, jestem tym zaskoczony. Tutaj gdzieś jeszcze widziałem też na brzegach. Zobaczcie, wygląda, jakby tutaj od wieków nie było czyszczone. Czyli tak, wszystko jest zrobione, w zasadzie było wyczyszczone i nalana chemia. Uzupełniony chlor, nalana chemia i jeszcze taka też, która ma utrzymywać, tak powiem, wodę w czystości przed glonami i nie daje to rady. Więc wpadłem na pomysł, że zbadam, jaki jest stan wody ogólnie, pH i zawartość chloru. I zobaczcie, wrzuciłem tutaj do testera paskowego, nie wiem, czy to tak będzie widać na kamerce, wrzuciłem do testera paskowego tabletki, żeby zobaczyć. I co widzimy? Po lewej stronie całe jest żółte, czyli woda jest zakwaśna. Po prawej stronie wszystko jest białe, czyli chloru jest za dużo. <laughs> I co? No i musimy coś z tym zrobić. Zaraz wrzucę tutaj preparat, który podnosi pH wody. Musimy najpierw wyrównać pH, nie będę dokładał chloru i wtedy wszystko powinno wrócić do normy. Co ważne, jeżeli nie ma odpowiedniego pH, no to skuteczność chloru i innych preparatów jest po prostu znikoma. Tabletki, nie wiem jakiej mam firmy teraz, te, które wrzucam do skimmera, aczkolwiek jak widać są to te same, które były w tamtym roku. Radzą sobie o wiele gorzej niż te, które miałem poprzednio. Wcześniej nie miałem takich problemów z wodą i muszę sprawdzić nawet, bo nawet nie wiem, jakiej firmy mam teraz, jakie miałem kiedyś. Muszę to zobaczyć, czy to gdzieś mam na starych filmikach opakowania od tych tabletek i porównam. No już wiem, że te, które mam teraz, no nie za bardzo się sprawdzają. Więc co? Działamy. Mam taki preparat, który powinien podnieść pH wody. I tutaj mamy napisane, że O 0,1, żeby podnieść, trzeba wlać około 0,1 litra na 10 metrów sześciennych wody. Tu basen ma 6,5, czyli powiedzmy, że te 0,1 to jest aż za dużo, żeby podnieść o 1/10. Ale tutaj jak widać wyszło poza skalę w ogóle ta kwaśność wody, to pH wody. Woda powinna mieć od 7,0 do 7,6, także tak naprawdę nie wiem, ile muszę tutaj wlać, żeby uzyskać prawidłową wartość. No przyjmijmy, że ma tyle, ile jest tutaj na wskazaniu, czyli mamy o dwie jednostki, żeby się zbliżyć do minimalnej wartości tego pH wody. Tu mamy już o 4, tu mamy o 6, czyli powiedzmy, że spróbujemy podnieść o 4 jednostki. Jeżeli byłaby ta minimalna wartość, którą wskazuje tester, to będziemy prawdopodobnie w prawidłowym pH wody, a jeżeli to wyszło głęboko poza skalę, no to trzeba najpierw doprowadzić do tego, żeby było wiadomo, co robić. No tak naprawdę wlewam do podniesienia o 4 jednostki i zobaczymy, czy ta woda w ogóle podskoczy do góry. No, w zasadzie jej pH. Jeszcze nie nagrywałem tego od początku, ale chciałem zajrzeć do tych kulek filtracyjnych. Zobaczcie, jakie to jest brudne wszystko. I teraz te blisko dna są bardziej brudne, te na górze są takie, czyli te, które wydłubałem jako pierwsze, są takie no w miarę czyste w porównaniu z tymi. Mam tych kulek cały zapas, więc je powymieniam. Zobaczcie, jaki kisiel w pompie. Teraz to przepłuczemy. No, już woda czyściutka. Zaraz wsadzę nowe kulki lub filtr tymczasowo i zobaczymy, jak to będzie się filtrowało, bo szczerze powiem, zajrzałem do tych kulek dlatego, że odmierzyłem sobie tutaj porcję tego płynu do podnoszenia pH z zamiarem wlania go tutaj do skimmera, ale zobaczyłem, że bardzo słabo woda idzie przez skimmer, więc pomyślałem, że coś pewnie nie tak z pompą. Tutaj wlewam oczywiście tą porcję płynu, a zaraz uruchomię pompę, żeby ona sobie to rozprowadziła po całym basenie. Dobra, włożę na razie tak na szybko filtr, żeby zobaczyć, czy to jest wina, że te kulki się zapchały, czy Czy jest może jakaś awaria pompy, bo szczerze powiem, filtr, nawet jeżeli był bardzo brudny i już nie spełniał swojej filtracyjnej roli, to nigdy nie było tak, że żeby ta woda w skimmerze nie było widać, że płynie. A tak naprawdę teraz tutaj no, obieg jej był bardzo słaby, więc żeby wykluczyć ewentualną awarię pompy, sprawdzę, no, jak to działa na filtrze, czyli tak jak powinno być. Po uruchomieniu wszystko pracuje prawidłowo i tak naprawdę te kulki być może o tyle lepiej filtrują, że tyle wyłapały brudu, że aż po prostu nie były drożne. Albo jest jeszcze taka możliwość, że ten pierścień był przesunięty do góry i tutaj jak go wezmę, przechylę do góry, znaczy przesunę go do góry, to jak widać mało to wtedy wody przepływa przez ten skimmer i on tak naprawdę zaraz pompa go przysysa i zaczyna pompować wodę, ale jak się gdzieś tam zatnie, to tutaj widzę, że bardzo słabo i tak to widziałem, myślałem może, że to jest niedrożne, a to mogło być spowodowane albo tym zapchaniem już kulek, albo przesunięciem tego pierścienia. No, wszystko ma znaczenie. Kulki w każdym razie te daję do wyprania. Później założę tutaj nowy komplet kulek, bo mam tego trochę na wymianę, więc nie ma z tym problemu. I to, co wcześniej mówiłem, że wlewałem preparat do łączenia tych, jakby to nazwać, drobinek w wodzie. Mówiłem, że to fluokacja, się nazywa flok, super flok, czy tam flok super, a tak naprawdę to się nazywa koagulacja zanieczyszczeń w wodzie basenowej. Więc tutaj tak, żeby się wytłumaczyć, to mówię jak jest i gdzie nastąpiła pomyłka. No, wlewam to jeszcze też do wody oraz wleję porcję tego, co już Wam wcześniej pokazywałem, 200 ml preparatu, który zapobiega powstawaniu glonów w basenie, w wodzie. Lejemy to wszystko, włączam pompę, niech to się wszystko ładnie wymiesza i za parę godzin sprawdzę pH wody. No słuchajcie, nie mam szczęścia do basenu w tym roku. Znowu leje. Całą noc padało. Tutaj nic się nie zmieniło, jeżeli chodzi o dno. I wczoraj wieczorkiem jeszcze wyszedłem sprawdzić tutaj parametry tej wody i nic się nie zmieniło, czyli nadal było poza skalą. Więc wlałem jeszcze 500 ml tego preparatu do podnoszenia pH i zobaczcie, dzisiaj Jeżeli przyjmiemy, że ten tester działa prawidłowo i ten preparat, który był tutaj wlany, działa prawidłowo, to nadal to wszystko jest poza skalą. Czyli woda jest jeszcze za kwaśna i chloru jest za dużo. No chloru nie zmienię, więc na to potrzeba czasu. Natomiast tutaj do tego pH muszę jeszcze wlać, czyli wleję jeszcze 500 ml i czekamy. No i minęła godzinka od dodania tego środka i zobaczcie, wreszcie drgnęło to na skali. Nie wiem, czy to kamerka będzie w stanie pokazać. Powinno być od 7,0 do 7,6 pH wody. Tutaj tak na moje oko, nie wiem jak to kamera przetworzy, ale na moje oko jest 7,6. I teraz chlor nadal jest poza skalą, no to tutaj, tak jak mówiłem, potrzeba czasu. Natomiast no, pH wody już jest odpowiednie, więc teraz trzeba poczekać, żeby ta chemia zadziałała, woda się przefiltrowała i powinno być ok. No muszę jeszcze w przyszłym tygodniu, jak będę, to skontrolować poziom pH i zobaczyć, bo wydaje mi się, że tutaj będzie tendencja do spadania. Znowu pada, czyli pogoda mnie nadal nie rozpieszcza, ale chciałem pokazać Wam jedną rzecz. Tylko tak, otworzę sobie pompę i tak, ten filtr był włożony wczoraj. No i jest już taki mocno brudny i pozapychany. Woda w pompie syf, nie? Czyli złapało tam trochę <clears throat> zanieczyszczeń. Przepłuczemy pompę, ale pokażę Wam coś innego. Wczoraj wyjąłem z tej pompy kulki filtracyjne, a ponieważ używam ich pierwszy raz, to nie znam jeszcze tego tematu dokładnie. Wiem, że filtr mi zawsze działał, sprawdzało się, było ok. Zobaczcie, ile tutaj rzeczy jest w tym filtrze wyłapane. Natomiast ten filtr no już jest coraz mniej drożny, trzeba by go było oczyszczać po jednym dniu, pomimo że no, basen brudny jak brudny, ale woda cały czas była filtrowana. I teraz tak, wyjąłem stąd kulki. Na wierzchu te kuleczki były takie białe, czyli wyglądało to tak jakby to, czy to działa, czy nie działa, nie wiem. Czym głębiej te kulki były czarne. Ale słuchajcie, opłukałem te kulki. One teraz już nie są takie śnieżno-białe, jak były nowe, ale też są mokre. Jak się je wyciśnie z wody, to robią się bielsze.
I powiem Wam, tyle ile brudu znajdowało się w tych kulkach, to filtrów bym chyba z 10 musiał wymienić. Tak więc nie wiedziałem, czy to się będzie sprawdzało, ale powiem szczerze, wypłukałem te kulki i wrzucam je z powrotem. Mam oczywiście dużo tych kulek, bo kupiłem ich o wiele za dużo, nie wiedziałem, ile to będzie mi potrzebne. Natomiast teraz sprawdzę, jak będą się te kulki zachowywały po opłukaniu. No bo powiem Wam szczerze, wyglądają teraz całkiem nieźle w stosunku do tego, co tam było na dnie i bardzo dużo zanieczyszczeń wyłapały, więc pomimo, że jeszcze wyciągając te kulki nie wiedziałem, czy to jest wina tego, że ze skimmera woda nie przepływała dokładnie, czy one są zapchane. Nie, to była wina ustawienia skimmera. Natomiast no, kulki na pewno o wiele lepiej sprawdzą się niż filtr. I tutaj szczerze dziękuję tym, którzy mi je polecali w komentarzach, bo tak naprawdę to dzięki Wam zdecydowałem się spróbować tego rozwiązania. Więc nakładam je z powrotem, te opłukane, włączam. Prawdopodobnie gdzieś za tydzień czy dwa je wymienię, ale na razie popracują jeszcze te same. A filtr opłukany wodą pójdzie do wysuszenia i będzie na czarną godzinę albo na taką akcję jak teraz, żeby na czas czyszczenia kulek było co tam włożyć, albo na części, czyli na te właśnie elementy, z których się składa, z których zrobiłem koszyk do montażu kulek. No i idealna pogoda na sprzątanie basenu. Po prostu super. Rewelacja. Polecam. Przynajmniej się nie kurzy. Minęło jakieś 5 godzin od czasu, jak wyrównał się poziom pH i zobaczcie, jak znika to zielone. Aż niesamowite, jak poziom pH wpływa na jakość, a może na skuteczność użytej chemii. Na dzisiaj tyle. To będzie, zostawiam basen tak jak jest. Niech się ta woda przefiltruje do końca. Prawdopodobnie będę tutaj dopiero za jakiś tydzień. Pokażę Wam, jak będę miał oczywiście taką możliwość, pokażę Wam, jak ta woda wygląda i co z tego wyszło. Trzymajcie się, na razie. Cześć.